Syn Martyniuka odcibe się od córki? Rodzice bardzo się o niego martwi. Zenek Martyniuk stara się pomaga swojemu synowi jak mo kreskę e. Przeprowadza z nim wiele rozmów, zachcap, aby wrócił do swojej kreska one. A tak kreskę e, aby zaopiekował się w kotcu swojej córk, która ma zaledwie kilka tygodni. Ten jednak nie chce zbucha rad swojego ojca i kreska je po swojemu. To bardzo smuci zarówno Zenka, jak i jego kreska on. Zenek Martyniuk nie ma sip. Jego syn widuje córk tylko na Z D J-ciach. W ostatnim czasie Zenek razem ze swoj kreska on Danut przekreska prawdziwy dramat. S oni zdruzgotani tym, co dzieje się w kreska życiu ich syna. Nie do, kreska E G bonoby bo w mediach o tym, kreska E wyrzuci pon w basn kreska on z domu. To jeszcze postanowi zakotczyzni związek oficjalnie owiadczaj C, kreska E do map kreska etstwa zmusili go teciowe z powodu dziecka. Następnie Danielem M. Zaczba interesowa się policja. Okazało się, kreska E posiada pon narkotyki, za co został aresztowany. By ptak kreska E przybapany na prowadzeniu auta pod wpływem alkoholu, sprawa S dowa skończyła się odebraniem prawa jazdy. Teraz media znowu giebono o nim mówi. Zastanawia się, w jaki sposób jego córka poradzi sobie bez ojca. Daniel M. Bowiem pono ostatni raz swoje dziecko widział, gdy spotka psi z kreska on tuż po porodzie w szpitalu w Kole. Córka potrzebuje opieki nie tylko ze strony matki.
Gdy dziecko od najmłodszych lat wychowuje się bez jednego z rodziców, to bardzo źle wpływa na jego rozwój. Córka Daniela potrzebuje odczuwa od samego początku mibo, troski opiek obojga rodzicieli. Ten jednak póki co jej tego nie zapewnia. Rodzice Daniela M. Ho martwi się o niego, jest jednak przekonani, kreska e pomimo sytuacji, która na pierwszy rzut oka w złym świetle stawia ich syna, ten tak naprawdę bardzo kocha swoja córkę. Cieszy się z Laury, mówi Danuta Martyniukowna, Iwo. Póki co Daniel nie miał okazji wcielić się w rolę taty. Nie karmi swojej córeczki, nie zmienia jej pieluszek, ani nie bawi psi z niej. Po wielu latach tych chwil mokreska mu naprawdę bardzo brakowa. Nie wiem, czy będzie miał odwagę przewin niemowli zaś nim. Ale mokreska z czasem do tego dojrzeje, doda bana bamach tygodnika kreska ona Zenka. Imię dla dziewczynki, jak zostanie nazwana wnuczka Zenka Martyniuka? Mokreska liwoci S dwie i wygląda na to, kreska E kreska adna ze stron nie zamierza ustpi. Syn króla disco polo usilnie próbuje przeforsować imię Noemi. Natomiast jego kreska ona Ewelina chciałaby nazwa córk Laura. Jeszcze w szpitalu pomiędzy map kreska onkami doszło do niewielkiej sprzeczki z tego w banie powodu. Aktualnie chciałbym powiedzieć, kreska E Noemi nie urodzi Basi trzynastego, a dwunastego, powiedział Daniel M. Nie Noemi, tylko Laura, odpowiedziała jego kreska ona. I nie kreska Adna Laura, tylko Noemi, dodaje Daniel M. Nie, Laura, upiera się Ewelina.
Niektórzy internauci obawiaj się, kreska E w ten sposób mo kreska E doj do kolejnej rodzinnej awantury. Daniel M. Ju kreska zazbyn be swoim temperamentem, ale miejmy nadzieję, kreska E do niczego takiego nie dojdzie. W końcu jest teraz ojcem i pora przemyle to, co się wydarzy, bo i dopilnowa, aby takie sytuacje nie miały więcej miejsca. Zenek Martyniuk, syn muzyka, szaleje na autostradzie. Polskie przepisy drogowe nie wszystkim się podobaj, ale B D Z co B D Z trzeba je respektować, je kreska eli nie chcemy mieć przykrego spotkania z panem policjantem. Jednak nie wszyscy wychodź z takiego zabokreska enia. Na naszych drogach mokreska nas spotka wiele osób, których zachowanie za kubkiem bez wtpienia nie nale kreska y do godnych pochwały. Na swoim Instastory Daniel M. Opublikował niedawno nagranie z podru kreska Y jeden z polskich autostrad. Wida na nim, kreska E M kreska czyzna bardzo pewnie czuje się za kierownic, nawet zbyt pewnie. Wyraźnie wida, kreska E syn króla disco polo jedzie naprawdę szybko. A w pewnym momencie telefon, którym wszystko jest nagrywane, zmienia pozycję tak, kreska M kreska na wyraźnie dojrze jest licznik P R kociomierza. Daniel M. Jedzie z P R koci niemal kreska E dwieście kilometrów na godzinę, gdzie maksymalna P R K, z jak mo kreska M si porusza po autostradzie to sto czterdzieści. Oczywiście M kreska czyzna wyprzedza K kreska dymo kreska liwy pojazd i porusza się lewym pasem, nawet gdy prawy jest wolny, co równie kreska jest złamaniem przepisów. Czy kreska by a kreska tak musi spieszy, bo król disco polo będzie w szoku.
Jego syn zrobi prelację z sali poporodowej. O walce Daniela M. Z kreska on Ewelin rozpisywaby się wszystkie polskie media. Wydawa bosi, kreska e uczucie między nimi capkiem si wypali, bo narodziny ich córki jednak były przebomem. Syn króla disco polo odwiedzi kreska on na sali poporodowej, z której niespodziewanie postanowi przeprowadzi relację na kreska żywo na Instagramie. Noemi urodzi Basi nie trzynaście, lecz dwanaście. Nie ma na imię Laura, tylko Noemi. Jestem ju kreska razem. Ja C Z, ciowo przepraszam Ewelin. Wy nie wiecie, jaka jest prawda, Ewelina mi pewnych rzeczy nie wytłumaczy ba. Ale was to nie powinno interesować. Pewnie około dwadzieścia milionów ludzi w Polsce jara zielsko i będzie sobie jara, mówi. Zbowaty wywołaby prawdziwy skandal i oburzyby Polaków, na tym jednak się nie skończy, bo dalej M kreska czy zna G bono owiadczyp, kreska E nie ma zamiaru odwiedza rodziców dziewczyny, a w szczególności jej mamy. Ja tiu kreska do hotelu po odwiedzinach u Eweliny, nie zamierzam jechać do jej rodziców, w szczególności jej mamy. Byliśmy z Ewelin zgodni do umieszczenia filmu I Z D J A. Ale jak zwykle jest jedna osoba, której co nie pasuje, pani Bogusia. I jak zwykle doprowadzi ba do kabutni. Mokreska E kto jej przedbumaczy w kotcu? Mówi.
And I